Kolejne C V zostało odebrane przez P Z P N. Istnieją wielkie nazwiska, wygląda na to, że Cezary Kulesza ma kogoś, kto wybierze nowego trenera polskiej drużyny narodowej. Sport T V P ujawnił nazwiska trzech trenerów, którzy mieli zgłosić się do przejęcia zespołu po Czesławie Michniewicz. A N P In the Photo. Polska drużyna narodowa przed meczem z Francją na Mistrzostwach Świata Pucharu Świata. Andrij Szewganko jest jednym z kandydatów przez cały czas. Z kolei T V P Sport ujawnia kolejne trzy trenerzy, którzy mieli zaoferować swoje usługi P Z P N. Pierwszym wielkim nazwiskiem to Andrea Pirlo. Pozostali dwaj trenerzy są bezrobotni, ale mają bardzo interesujące C V. Pierwszy to Claudio Ranieri. Domenico Tedesco zastosował również do P Z P N. trzydzieści siedem, letnie Włochy opuściło R B Lipzig we wrześniu tego roku. On był trenerem takich klubów jak Spartak Moskau, Schalke zero cztery Gelsenkirchen i Erzgebirge Aue. Wszystkie trzy Connect One. Pirlo, Ranieri i Tedesco nigdy nie prowadziły żadnej reprezentacji. Podczas rozmowy Kulesza z Michniewicz. Zaskakujący gość pojawił się na spotkaniu, ten zespół nie ma myśli. Ostra krytyka polskiej drużyny narodowej, Andrea Pirlo, Claudio Ranieri, Domenico Tedesco głosuje.